No hej, witam was z powrotem. Przerwało mi nagrywanie. Przepraszam was za to, ale przerwałem od razu grę. Nie bójcie się. Zapisuję się to od razu. Się nie bójcie. Ale okazało się, że na mojej kamerce można maksimum nagrywać tylko 10 minut. Więc będziemy grać w częściach. Żeby nie przedłużać i nie robić trzeciej części, gramy. Continue. Zobaczcie, to jest nasze królestwo. Tak. A okazuje się, że to też było płatne. Ale okej, gramy. O nie, idzie tańczący Justin Bieber. Nie, dzięki, nie chcę mieć tysiące zombie tutaj. O-oh. Dobra. Jakoś to tam idzie. <sighs> Strasznie długo się ulepszenia zawsze ładują. To normalne. Mam nadzieję. Kiedyś będę nagrywał Plants vs. Zombie, ale od nowa i dwójeczkę będziemy nagrywać. Tak, dwójeczkę. No, pobierę od nich pieniądze. Dobre, dobre. Szacun. Pobieraj pieniądze, ty automacie. I na Justina Biebera, tak. Już go nie ma. Nie ma go tu. Dobra, nie bierzemy magnesów. Strasznie długo pobierają wypłatę. No. Jak Dunderstedt. O, zamiast magnesa weźmiemy sobie zjadacz grobów. Ja to tak nazywam. Uuu, trzecia fala. Się spociłem. To są tak emocje. Dobra. Ten, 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 ten. I zaczniemy tak. Ten, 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 ten. Zjadacz grobów. Gdzie jesteś po nim? Jego nie musimy brać. Weźmy ich. Ich. No. To jest rocket.
No to gramy. Ciekawe, jakie będą ich ruchy. Dobra. Ciśniesz malina. Jedziesz. To bierzemy ich. Też coś. Załatwi go? Dobra. Ciśniemy. Skończymy tylko ten Survival Night. I koniec odcinka. Musimy w końcu się pożegnać. 20 minut. To będzie gites. Może krócej. To kończmy tylko to, co zaczęliśmy wiele lat temu. <laughs> Przyznaj głupi śmiech. Ja przyznać się do głupiego śmiechu. A. To jest spowolnienie. No to jedziemy z koksem. Szybko zżeraj, zanim on ciebie zje. Dobra. Poradził sobie. Dobry, dobry. Będę musiał wziąć sobie stoper. Obawiam się, że będzie część trzecia. Naprawdę. Bo to podobno jest 5 fal. A skoro 2 10 minut przeszliśmy. Zrobiłbym cięcie, ale by was wszystko ominęło. Nie, dlaczego on tak blisko był? Ja go nie zauważyłem. Nie wiem, ślepy jestem. Szybko, szybko, please, proszę, proszę, nie zjedz mi go. Jaka chamska świnia. Dobra, chamski zombie. Ale zjemy sobie ten grób, co mnie to. Oj, głupiście, głupiście.
Mamy chyba jeszcze z 2 minuty. Nie przejdę tego. Nie przejdę. Dobrze, to na dzisiaj. Dobrze, to na dzisiaj to będzie tyle. Subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie i nie wiem co. Róbcie co chcecie. Komentujcie. To będzie dla mnie wzmocnienie na nagrywanie. Narazka.